Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was już na ostatni film, jeśli chodzi o serię The Collector od marki Alexandre.J i będzie to naprawdę ciekawa pozycja, do której musiałem się trochę przekonać, ale po dłuższym testowaniu stwierdziłem, że naprawdę ten zapach ma coś w sobie. Mowa tu o zapachu Black Muscs. Jest to zapach piżma, ale w czarnym wydaniu, takim bardziej mroczniejszym, bardziej takim eleganckim. Nie jest to zapach aż takiej mega czystości, świeżości, przejrzystości białego piżma, jakie mogliście zobaczyć u mnie na kanale. Tu gdzieś Wam się filmy wyświetlą o tego typu tematyce. Tu będziemy mieli coś na pograniczu takiej właśnie elegancji i tu już bardziej czuć w takim klimacie arabskim, ale zapach jak najbardziej utrzymany w świeżym wydźwięku, jeśli można to tak nazwać. Niby świeży, a jednocześnie dosyć ciężki. Tak wygląda box, zobaczcie, przepięknie. Mamy bardzo fajne wzory, czerń, złoto. Wiecie, to są moje kolory. No i w tym boksie również znajduje się czarna szkatułka. Mamy czarną szkatułkę ze złotym logo. Bardzo ładnie to wygląda. Wszystko. Tu standardowo A J wewnątrz, no i czarna butelka. Butelka, jak widzicie, prezentuje się bardzo prosto, klasycznie. Ma na sobie ornamenty takie kwiatowe dookoła, całość czarna, standardowy wygląd. Dwie sprężynki na butelce, jedna sprężynka na korku, strzemiono po boku. Po prostu klasyczny design dla serii The Collector. Sam zapach. Powiem Wam, że sam zapach bardzo przypomina mi klimaty, które mogliście już zobaczyć na moim kanale, czyli pierwszy raz w momencie testowania próbek od Justyny z kanału Miss Potockiej. Pozdrawiam Cię, Justyna, jeżeli będziesz to oglądała. Tam był zapach, który nazywa się Starry Night od Montale. Właśnie taki z jednej strony świeży, a z drugiej strony wąchając go przywołujemy na myśl sobie wieczór bądź taką właśnie cięższą atmosferę. Mieliśmy również zapach od marki Lattafa, Rawat Ajal, który mogliście również zobaczyć na moim kanale. Tam Wam mówiłem o tej właśnie czystości, świeżości piżma, ale w cięższym wydaniu, w otoczeniu róży, przypraw i w takich bardziej wieczorowych klimatów, czyli czystość, świeżość piżma zamknięta w właśnie otoczce bardziej wieczorowej i ten zapach Black Muscs od Alexandre.J właśnie mniej więcej do tej grupy zapachowej bym przydzielił.
Czyli zapach piżma jak najbardziej, ale to nie jest taka czystość i świeżość, natomiast mamy tu inną świeżość, ponieważ mamy tu cytrusową świeżość oraz różę w nucie serca, która bardzo ładnie nam ten zapach lekko okwieci i przypudrzy, co by tu dużo mówić. Zapach jest kwintesencją też takich eleganckich nut, dlatego że marka Alexandre.J opisując ten zapach stwierdziła, że jest to zapach, który jest taką ponadczasową elegancją, który jest ponadczasową właśnie klasyką, ponieważ kolor czarny ogólnie kojarzy nam się właśnie z elegancją, klasyką, wyrafinowaniem, też w jakimś stopniu z charakterem, ponieważ nie każdy lubi czarne ubrania, ponieważ czuje się w nich przytłoczony. Jest to właśnie kwintesencja elegancji według marki Alexandre.J. Dla mnie jak najbardziej jest to zapach elegancki. Czuć świeżość, ale też i czuć charakterystyczną nutę piżma, która jest w tym zapachu. Ona jest bardzo specyficzna, bardzo taka aromatyczna i tajemnicza z jednej strony. Chcielibyśmy poczuć tą świeżość, tą eteryczność tego piżma, a z drugiej strony jest ona delikatnie przytłoczona. Bardzo ciekawy zapach właśnie w klimatach Lattafa Ruat Ajal albo właśnie Starry Night Montale, tego typu klimaty. Przepiękny zapach, ładnie się nosi, jest on taki mocno niezobowiązujący, na pewno nie będzie przeszkadzał otoczeniu, chociaż dosyć mocno się utrzymuje i ma dosyć mocną projekcję, więc jeśli go zbyt dużo użyjecie, to może gdzieś tam otoczenie go odczuć w swoich nozdrzach zbyt intensywnie. Natomiast sam wydźwięk tego zapachu moim zdaniem nie jest absolutnie inwazyjny. Jest to właśnie, tak jak marka powiedziała, taka elegancja i ponadczasowa klasyka zapachowa. Zarówno dla pań, jak i dla panów czysty unisex, tu spokojnie warto ten zapach przetestować, przede wszystkim na skórze, dlatego że na bloterze on nie do końca pokazuje swoją moc i też swoje piękno, ponieważ na bloterze pachnie dosyć syntetycznie i dosyć tak, bym powiedział nawet i tanio. Natomiast na skórze spokojnie ta elegancja z niego wychodzi. No dobrze, przejdźmy do tego, co znajdziemy w środku tego zapachu. A znajdziemy tutaj w nucie głowy bergamotkę oraz cytrynę. Na samym początku jest ta eksplozja orzeźwienia cytrusowego, jak najbardziej. Później gdzieś tam delikatnie czuć to orzeźwienie cytrusowe, ale nie jest to zupełnie dominujące. Nuty serca to róża, paczula oraz fiołek. Paczula tu jest, ale bardziej taka roślinna, bardziej żeby nadać trochę pazura zapachowi, ponieważ sam zapach jakby takiego piżma jest zbyt taki mydlany, zbyt taki gładki, zbyt wygładzony. Tutaj marka chciała trochę pazura pokazać, czyli jest róża i fiołek, ale w otoczeniu zielonej paczuli, bardziej niż takiej mocno ziemistej.
Jest ta paczula, ale tu absolutnie nie ma ziemianki. I w nucie bazy znajdziemy piżmo wspomniane oraz bursztyn. Nuty bursztynowe też raczej dla złagodzenia kompozycji, natomiast sama kwintesencja, jeśli chodzi o zapach, to jest właśnie piżmo, jest róża, no i te cytrusy. Bardzo specyficznie to pachnie, bardzo tak inaczej, ponieważ znów mamy tu do czynienia z czymś takim, że mogłoby się wydawać, że jest to lekka i przyjemna kompozycja, ponieważ mamy aż dwa cytrusy, mamy różę, mamy fiołek, trochę paczuli, no i piżmo, więc wydawać by się mogło, że zapach lekki, łatwy i przyjemny, no ale niestety tak nie jest, ponieważ zapach jest złożony, zapach jest dosyć zawiesisty, zapach jest lekko dystansujący, właśnie tak jak to na takich eleganckich wyjściach. Jest to kwintesencja właśnie elegancji, kwintesencja takiego lekkiego dystansu i wyrafinowania ponadczasowej klasyki, czyli mamy delikatną świeżość, a jednocześnie mamy zapach o charakterze mocno wyjściowym, mocno takim eventowym, bym nawet powiedział. Ciekawa opcja, tak jak mogliście posłuchać mojego filmu o Rawat Ajal od marki Lattafa, jest to po prostu piżmo w otoczeniu nocy, bym to powiedział. Nie jest to dzienne piżmo, jest to nocne piżmo, czyli charakter, pazur, zmysłowość, elegancja, wyrafinowanie. Tak bym mógł sklasyfikować ten zapach. Fajna pozycja, długo się zastanawiałem nad zakupem tego zapachu. On jako ostatni trafił do mojej kolekcji, ale jednak trafił. Chciałem mieć również tę pozycję, ponieważ jest zbliżona do Rawat Ajal, do zapachu, który mi się podoba i jest tam fajne to połączenie róży oraz piżma. Tu mamy to samo. Jest to naprawdę ciekawa kompozycja i ciekawy obraz piżma w połączeniu z różą, fiołkiem w otoczeniu paczuli. Ale ta paczula nie jest tu ziemista. Paczula ma tu charakter bardziej taki zielony i lekko czuć w tym zapachu pazura, ponieważ mamy tu wszystkie składniki raczej takie wygładzające kompozycje zapachowe i wydaje mi się, że dla nadania tego pazura ta paczula tu właśnie jest. Nuty bursztynowe raczej ciepłe, raczej aromatyczne, nuty piżma specyficzne, to już ciężko jest określić, ale właśnie taka czystość, świeżość, ale nie taka właśnie biała świeżość, bym to nawet nazwał, tylko ciemna świeżość, jeżeli w ogóle można coś takiego nazwać. Róża, która również raczej będzie wygładzać, fiołek pudrowość, no i cytrusy zimne, ale orzeźwiające. No dobrze, moi drodzy, tu myślę, że już więcej na temat tego zapachu raczej mówić się nie da, ale nie można mu odmówić tego, że jak najbardziej jest podobny do Starry Night od Montale oraz do Ruat Ajal od marki Lattafa. Jest to ciekawa kompozycja dla pań i panów, którzy lubią efekt piżma, którzy lubią róże, którzy lubią coś bardziej takiego eleganckiego i wieczorowego. Także łapcie próbki, łapcie testery, testujcie na skórze i koniecznie dajcie znać, jak Wam ten zapach się spodobał. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle.
Dajcie znać w komentarzu właśnie, czy mieliście okazję przetestować Black Muscs od marki Alexandre.J, bądź czy znacie Ruat Ajal, bądź czy macie może Starry Night od Montale. Koniecznie napiszcie Wasze spostrzeżenia i Wasze odczucia na temat tak zwanego ciemnego piżma, nie czystości, świeżości, tylko właśnie piżma w otoczeniu nocy. Jak Wy odbieracie tego typu zapachy? Jeżeli znacie Black Muscs, to oczywiście również to napiszcie. No i jeżeli film się Wam podobał, to wiecie co robić. Łapka w górę, subskrypcja na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć.